Witam Was w Astrotarocie Drogi Rozwoju. Przygotowałam czytania na całą porę roku. Zapraszam do polubiania, subskrypcji, dzielenia się treścią. Izabela Kiełbowska dla Was.
Wodniki. Czytanie dla Was na jesień. Zaczynamy. Zaczynamy, zaczynamy. Co my tutaj mamy? Kochani, odwrócony księżyc. Pokażę Wam, co tu się dzieje na Waszej ścieżce, na Waszej drodze rozwoju. Hmm? Uważajcie, żeby się nie pogubić na tej drodze rozwoju Waszej, bo może Wam braknąć światła, albo możecie spotkać drapieżników mniej lub bardziej dosłownie ujętych. To mogłyby być takie jakieś groźne jednostki. Uważajcie na swojej drodze. Hmm? Zarówno za kierownicą, jak i po prostu w waszym rozwoju. Kogo spotykacie na swojej ścieżce. Hmm? Uważajcie, miejcie oczy szeroko otwarte. Ale też spróbujcie coś wyczuć, bo nie wszystko może być jasne. Sądzę, że możecie natrafić na niejasności. Mogliście już natrafiać na niejasności i one mogą gdzieś tu wrócić. Jakie to mogą być niejasności? Chwileczkę. Właściwie to użyję tej talii, którą mam pod ręką. Wy też możecie się zastanowić, czy nie wykorzystać tego, co macie pod ręką, bo to, co jest blisko Was, może być jak najbardziej przydatne dla rozjaśnienia Tego, co jest niejasne. Mm, tak. Dwie kwestie przynajmniej mogą to być. To może dotyczyć różnych działań, gdzie biegniecie do góry, do przodu. Wiele działań naraz. Jakbyście dosłownie biegali po schodach. Jeżeli wam się zdarzy biegać gdzieś po schodach, to zwróćcie uwagę, gdzie biegniecie, w jakiej sprawie, bo tu mogą być niejasności, gdzie wam się tak bardzo spieszy. To jest jedna z możliwości. Jest jeszcze druga. Co się dzieje z komunikacją? Kto rozporządza komunikacją? Kto jakby przydziela jakieś informacje, przekazuje informacje do wykorzystania, do zagospodarowania. Ktoś jakby hmm, niejasności w sprawach komunikacyjnych, zarządzania komunikacyjnego, myślenia, informacji. Dwie strony. Możecie mieć i to, i to, jedno i drugie. Albo tylko jedno. Także zastanówcie się, co tam, co tam u was. Tak? Tych spraw może być ileś, nie każdy będzie miał dokładnie to samo. Mm. I z tym zarządzaniem jest problem jeszcze w innym miejscu. Wygląda, jakby byście mieli do czynienia z jakąś kobietą, która nie za bardzo jest w stanie zarządzać. Może wy nią jesteście, albo to ktoś bliski. I ona jest blisko tych niejasności. Ona chciałaby coś tutaj poprzestawiać, pociągać za sznurki, ale może jej coś nie wychodzi w tej kwestii, albo coś robi za bardzo. To może dotyczyć większej grupy osób, na przykład trzech kobiet. I to dotyczyć może czegoś, co tak się trochę jakby kręci w tańcu. Hmm?
To mi przypomina takie jakieś powiedzenie, które lekko wulgarne, które ktoś kiedyś mi przekazał, jakby, że się ktoś nie w tańcu. To jakby chodzi, chodzi z grubsza o to, że tak jakby ktoś działa może bardziej zdecydowanie i bezpośrednio. Może ktoś tu działa zbyt... Albo właśnie może ktoś nie działa bezpośrednio. O. Hmm? I w tym tańcu jest jakiś problem. Jakby wszyscy się nagle zgłaszali do odpowiedzi ja, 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 a przynajmniej parę tych osób, miały jakieś emocje do wyrażenia, które chcą gdzieś tam wyjść, ale, ale to tak rączki podnoszą. I każda jest jakby jedną z trójki, nie ma nikogo w centrum. Mm, coś tu się kręci. Może to być jakaś grupa osób, ale zasadniczo w tej samej interakcji nie ma problemu, tylko tak jakby ktoś tu, jedna z tych osób usiłowała gdzieś się połączyć z cesarzową i, i wtedy może się problem. Albo ktoś usiłuje być cesarzową, ale tylko jakby przybiera strój cesarzowej. Jakby to było tylko jakieś, jakaś powierzchowność. Hmm? Ktoś tu wygląda na cesarzową. Ewentualnie może być to też postać, która miała taką funkcję cesarzowej, gdzieś czuła się, jakby była na piedestale. Mm. Taka żona cesarza. Ja może już to jakby nie jest żona cesarza. Jakby przestała być żoną cesarza. Mm? W tym momencie kim jest? Miała funkcję, jakby była taka funkcja pełna godności, ale teraz mam, mam takie poczucie, że jakby to było tak Jakby coś zostało utracone. Mm? Nawet sam cesarz mógł nie istnieć, ale jakby nadal była ta funkcja. A teraz jakby coś, coś się wydarzyło i, i już, już, już jest, chciałabym powiedzieć, pozamiatane. Ale jeszcze do końca nie jest pozamiatane, bo te króliczki, które ona ma do zarządzania, jeszcze gdzieś są u jej stóp. Jeszcze może, powiedzmy, coś zrobić z, tą, z, z, z tymi, których, których ma blisko. Czy z tą energią tutaj taką, która łatwo mogłaby się w teorii rozmnożyć na, na więcej. Mogłoby być tych króliczków dużo więcej szybko. Ale może jest, czuję, że jest taka blokada w tym i, i to się nie wydarzy. Być może ta cesarzowa była właśnie związana z kimś, mm, ale może już nie jest związana. Albo jeszcze ten związek w jakimś sensie istnieje, ale powinien jakby już, już ta sytuacja powinna być rozwiązana. Hmm? Jakaś relacja. Relacja dwójki osób, które mogły razem świętować i pokazywać się razem. Na oczach wielu. Ale w, w tym momencie coś, coś jakby wraca, ale wraca ten temat. Mm. Może to jest temat do rozwiązania. Niezależnie od tego, czy, czy ci ludzie nadal świętują, czy nie, czy nadal są pokazywani. Tu jest jakaś, wyraźnie czuję, że tu jest sprawa do rozwiązania. Jakby cesarzowa ma to z tyłu głowy. Ona mogła być tutaj w tej parze, a może nie. Może niekoniecznie. Hmm? Wydaje się być podobna, ale znów, co z tym odzieniem? Hmm? Co z tą, znaczy tu nie ma, nie mam takie poczucie, że tu jest, to jest jakaś fasadowość. Hmm?
Jakby za fasadą, fasada może być bardzo ładna, ale za fasadą coś tam się, coś jest. Albo właśnie czegoś, właśnie czegoś nie ma. Właśnie może to być taka po prostu fasada. Hmm? Jakby ktoś pozował na królową, ewentualnie mogłoby być tak, że to byłaby jakaś taka modelka, która wciela się w rolę cesarzowej, ale nie jest jej, tak naprawdę nie jest w niej jej, jej wygodnie w tej, w tym wcieleniu. Wolałaby być kimś innym. Albo może nie jest w stanie, nie potrafi stanąć w jakimś sensie, ktoś nie potrafi stanąć na wysokości zadania. Hmm? Jest to ważne, jest to podstawowe, moi drodzy. Jest. I może to wzbudzać emocje w różnych osobach. Nawet jeżeli nie jest to jakoś od razu widoczne, to gdzieś wyżej tych emocji jest sporo. I część tych emocji będzie tak, znaczy to wygląda, jakby te kwestie emocjonalne były trudne do określenia mm, jednoznacznie. Jakby mm, nie było wiadomo, czy jest tych emocji już za dużo, czy, czy, czy nie. Mm? A to może być związane właśnie z obfitością emocji, obfitością emocjonalną, ale ta obfitość może być jakby czasem przerysowana. I było tego za dużo. I to stoi w jakimś takim konflikcie znowu z jakimś nowym działaniem, które nie wiadomo, czy było podjęte, czy nie było podjęte. Było i nie było. Ktoś chciał być jak ta oto osoba, który taki obfity, taki pełen.
Ale coś tu dziwnego się wydarzyło z tym działaniem. Jakby ktoś zamierzał podjąć jakieś działanie, ale go nie podjął. Niby coś zainicjowane, ale nie do końca. I to gdzieś, gdzieś się kłóci z tym, z tym, z tą obfitością. Znaczy kłóci się, są, nie kłóci może do końca, jakby są, to jest, tu jest coś przeciwnego. Może w momencie, gdy ktoś podejmuje nowe działanie, to jakby traci poczucie obfitości. A jak porzuca to działanie, to zyskuje to poczucie obfitości. By przełączał się ktoś z jednego, z jednej strony na drugą. I trudno byłoby oba elementy zharmonizować. Jakby da, nie da się jednocześnie działać na nowo i mieć poczucia, że ma się aż, aż tyle, że ma się całe wiadro kieliszków. Może być też tak, że ktoś za dużo tych kieliszków sobie wychyla, gdy nie działa albo gdy właśnie działa. Hmm? Te kombinacje mogą być różne. I sądzę, że jest to, mamy tu do czynienia również z pewnego rodzaju kombinacjami. Ktoś trochę tu kombinuje z tym, co, z tym, co, co robi. Nie wiadomo, czy robi, czy nie robi. No i tak robi może trochę na wpół. Hmm? Jest problem z podziałem dóbr. Jakby dwie strony były i ktoś coś dostaje, ktoś czegoś nie dostaje, ale ogólnie jest to jakieś wykręcone, albo ktoś nie może czegoś dostać, ale jest to ogólnie jakieś takie dziwne. I może być tak, że dotyczy to, znaczy na pewno dotyczy to, więc jakbyście mieli wątpliwość, to na pewno dotyczy to tych dwóch osób, o których wspominałam wcześniej. Tylko to mogą być te osoby, które tutaj teraz są przy tym, kto rozdziela, albo inne. Hmm? Ale jest gdzieś to powiązanie. Tu ktoś był związany albo jeszcze jest i to wraca jako temat.
A tu między tymi ludźmi staje ktoś. Staje ktoś, kto powinien dokonać jakiegoś rozdziału dóbr. Jednej stronie, drugiej stronie, może tylko jednej ktoś coś próbuje przyznać. I obawiam się, że ta osoba, która zajmuje się tym roz-, rozdzielaniem, nie robi tego sprawiedliwie, nie robi tego rozważnie. Moi drodzy, tu jest waga, jak się dobrze przyjrzycie, jak uda nam się to doprecyzować. Ale wiecie co? No, jakbyście tutaj. Ojej, widzicie, aż trudno to jest wskazać. Dobra, o. Trudno jest pokazać i początkowo trudno jest sprecyzować, na czym polega brak równowagi w rozdziale tych zasobów. Może jakichś wartości. Ktoś komuś daje coś wartościowego, a ktoś komuś nie daje. A mm, sądzę, że druga strona jak najbardziej powinna coś uzyskać, a może ta pierwsza nie powinna czegoś uzyskać, tylko ta druga. Moi drodzy, jest tu jakiś problem. Hmm? Kto co dostaje, kto czego nie dostaje. Czy ktoś dostaje coś, a ktoś zupełnie nic? Jak to wygląda? Hmm? Kim jest ten, kto rozdaje? Czy to jest ktoś? Czy to jest jakaś instytucja? Czy to jest fizyczna osoba? Różnie może być. Czy to jest jakaś firma? Hmm? Czy to jest jakiś szef? Nie mam poczucia, żeby to był jakiś szef do końca, choć to może, jakby to był fizycznie człowiek, to to mógłby być ktoś, kto jakby coś ma i może się tym trochę pochwalić, może przywdziać takie bardziej mm, strojne szaty. Ale jakby nie jest to ktoś, od kogo wszystko zależy. Jeżeli to byłby taki szef, to mógłby być taki szef, do którego można przyjść, ale można przyjść jeszcze do kogoś innego, kto wygląda podobnie. Jakby nie, nie jedyny. Hmm? Jest to blisko niejasności na waszej drodze, moi drodzy.
Moi drodzy,
które łączą się z czymś, z czymś jeszcze. Z czymś jeszcze, co nie jest do końca odsłonięte. I może dotyczyć w jakimś zakresie wizerunku tejże cesarzowej albo podobnej cesarzowej. Kobiety, która gdzieś była może pokazana, ale może być już niewidoczna, albo widoczna gdzieś w mroku, mniej widoczna, mm, ale coś jest jakby do, do końca niepokazane i, i o to tutaj też chodzi. To jest blisko niejasności. Ktoś, ktoś wskazuje na to. Te, te emocje wskazują na to, co nie do końca zostało pokazane, ale jakoś wraca. Hmm? Coś wam jeszcze wylosuje istotnego, taką czuję potrzebę. To jest dziesiątka kielichów odwrócona. Ostatnio wróciłam do tej talii i szczerze mówiąc zapomniałam, że dziesiątka kielichów wygląda tak, jak wygląda tutaj. Moi drodzy, matka z dwójką dzieci. Może matka, która znowu jest nawet w ciąży. A jak nie, no to po prostu z dwójką dzieci. I obfitość emocjonalna. Ale karta jest odwrócona. Co się dzieje z tą matką? Hmm? Czuję, że w waszym życiu jest jakaś matka, która może być dosłownie matką dwójki dzieci i jest tu jakiś problem, któremu trzeba byłoby się przyjrzeć. I jakoś temu zaradzić, jakby może trochę temu zaradzić. Potrzebne jest zburzenie czegoś. Mm. I co ogólnie może wam pomóc? Ogólnie wam może pomóc jeszcze zarządzanie działaniem i ktoś, kto ma silną osobowość i nie boi się ognia, nie boi się gorąca. Jest w stanie wręcz
Podążać przez płomienie. I ktoś, kto jest w stanie działać stabilnie, trzymać stabilny płomień, który tak po prostu nie gaśnie. Hmm? Ktoś taki może wam pomóc. Kto działa cały czas do przodu. I to nie od wczoraj, nie od tydzień temu, nie od miesiąca. Tu ktoś już, już wie, co robi. Hmm? Ten ktoś może wam pomóc. Moi drodzy, wszystkiego dobrego wam życzę jesienią i później też. Cześć, wodniki.